Policja. Witajcie na kolejnym filmie. Jeszcze nie zacząłem wykopków, a już policja do mnie podjechała. Ale po sprawdzeniu wszystkiego, wszystkich papierów, mogę iść na wykopki. Także sprzęt już prawie gotowy. Jestem na miejscu w takim lasku i oblecę dookoła zobaczyć, co tu się znajduje w ziemi. Liczę na fajne fanty, ale to się okaże podczas kopania. Także lecimy na wykopki. Bądźcie i patrzcie, co będę kopał. Pierwszy fancik, Polmos Szczecin. Pozdrawiam szwagra. Tu natrafiłem na taką fajną linię okopów transzei i z dołka wyskoczyły dwie łuski od Mausera. Po drodze miałem chyba 4 polmosy, to nie nagrywałem ich. Idę tam, takie fajne, ciekawe miejsce znalazłem. Zobaczmy, może tam będzie coś lepsze fanty, może będą tam. No, tylko że te dwie łuski dziwnie zgięte. Jakby od RKM-u były. No tak, tu zakopałem dołek, tu były dwie łuski. Tu jest chyba kolejne gniazdo łusek. To faktycznie chyba był RKM. Wszystkie podginane. Typowo od zamka od RKM-u. Czy tam CKM-u. Pokopię i zobaczę, nie będę nagrywał wszystkich łusek. Beton daje sygnał? Nie! To drut zatopiony w betonie. Już myślałem, że to śmieć, ale doświadczenie kazało dokładnie sprawdzić. I jednak jest fajny fancik. A miałem to już, kurde, uznać za śmieć. To jest lewa strona. Jakieś drewienko. Taki dziwny kształt, a z prawej patrzcie. Jakaś postać z dzieckiem w wózku. Ciekawe, co to jest i od czego. Myślałem, że kawał jakiegoś złomu. Jednak warto czyścić fanty i sprawdzać, co to jest dokładnie. No fajne, podoba mi się. Fajny fancik.
Aż mi się włos przez chwilę zjeżył. Myślałem, że to prawdziwe. <laughs> Żółwik. Wypchany. Nie strasz mnie. Taka pokrywka. Ale ktoś tu kopał i dziury zostawił. Czyli nie byłem pierwszy. Wentylek. Ktoś tu ładnie orał. Ktoś był przede mną, ktoś mnie uprzedził. Fajna wazówka. Jakiś malunek był. Niemiecka wazówka. Szkoda, że nie srebrna. Ale pewnie by zabrał, gdyby było srebrne. Tym razem część chyba od jakiegoś pojazdu. Dur aluminium. Bardzo lekkie. I obok trochę większa część wyskoczyła. Leciutkie, pewnie coś od silnika. Albo skrzyni biegów. Część od jakiejś rzeźby wyskoczyła. Jakieś skrzydło. I jakiś zawiasik wyskoczył, kawałek zawiasiku. Żlandor! Złoto! Coś takiego. Tym razem coś takiego, taka blaszka. Coś od czegoś. Jak widzicie, zaczęło padać. Także ja już na tę chwilę dziękuję Wam za oglądanie filmu. Widzimy się w kolejnym, a ja lecę do domku. Na jakąś ciepłą herbatkę albo yerba mate. To co wyszło, to wyszło, to widzieliście. Nic ciekawego w tym lasku nie było. Następnym razem może w inne miejsce znajdę lepsze. Także na tą chwilę Was pożegnam. Widzimy się w kolejnym filmie. Pa! Zostawcie coś po sobie tam pod filmem.